Dzisiaj sobie porównamy dwie technologie. Jedną z przed 30 lat. To jest taki multimetr tak zwany VC444 produkcji najprawdopodobniej niemieckiej, ponieważ kupione jeszcze dawno, dawno temu, 30 lat temu w Conrad.de. Ok. Ciężko to rozpakować nawet. Taka rzecz, którą często używałem, znaczy może nie często, ale dosyć tak. Naprawiałem tym nawet MacBooka Pro. Ale w pewnym momencie doszło do pewnego zdarzenia i wypaliło tu nawet dziurę. I od tego czasu nie jestem pewny, czy to w ogóle dobrze działa. W każdym razie pojemność już nie mierzy. Mierzy naturalnie napięcie, ale jest to rzecz bardzo wątpliwa, czy dobrze. Ok, ale nie o tym dzisiaj gadka, tylko o czymś takim produkcji chińskiej. High-End Touch Smart Multimeter. Tak to mniej więcej przyjechało. Jak widać, pudełko nie jest uszkodzone, to już jest dobrze. No i w środku jest coś takiego. Puste pudełko. I tyle instrukcji. Naprawdę dwie kartki, jedna po chińsku. A zobaczcie tutaj jeszcze sprzed 30 lat. Instrukcja była taka ciężka. Co mnie tutaj w tym multimetrze denerwowało trochę, to te kable takie dosyć sztywne, które się zawsze plątały. A tutaj wszystkim to przyszło w takim właśnie fajnym futerale, który jest twardy. Raczej chroni. Ok. I tutaj mamy główne urządzenie. Tak to wygląda. Do tego mamy oczywiście takie szpilki. Takie szpilki. Tu można pociągnąć chyba tak i tak. No i one są o wiele, wiele bardziej precyzyjne, cieniutkie takie.
Ale co naprawdę mi się podoba, to jest ten kabelek, który jest taki płynny bardzo. I to się raczej nie, to jest praktycznie niesamowite. Oczywiście to podłączamy tutaj. Czerwony na prawo, w środku jest czarny. W komplecie jest jeszcze termometr. To się chyba nazywa termopara. No i oczywiście kabelek do ładowania, którego nie będę używać, bo mam inny naturalnie. Tutaj jest taka klapka. No i gniazdko jest USB-C. Bardzo dobrze. Trochę tu jak się włoży to i chce się ładować, to świeci się tutaj ta lampka na czerwono, a jak się już naładuje, to jest na zielono. No i tu po prawej stronie mamy trzy guziki. Tu mamy selekcję, tutaj mamy coś, co na pierwszy rzut oka przypomina widelec, ale to jest latarka. No i tutaj mamy symbol badania pojemności kondensatorów i to właśnie chcemy teraz sprawdzić, czy to działa. Jeszcze jest jedna fajna funkcja poza mierzeniem temperatury, to jest tutaj mierzenie pola magnetycznego, dzięki czemu lepiej można to zbadać, na przykład gdzie są kable schowane pod tynkiem, jak telefonem, to działa lepiej. Dobra, jest jeszcze oczywiście no to latarka i to świeci tak. Moim zdaniem to też jest troszeczkę niezbyt dobrze zrobione. Tu są raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć diod, które świecą na boku i powodują taki efekt jakby takiego nieczystego, nierównego rozświetlenia. Najpierw sobie zbadamy, czy bada ciągłość. Działa. Dobra. Czy nie trafiam? 1, 3, 19, 1, 3, 20. No bardzo dobrze. Przy okazji zobaczcie, jak on szybko działa. 1, 3, 20. No tak troszeczkę trzeba podtrzymać. To nie jest idealna szybkość, ale jest ok. Dobra, czyli to działa. I teraz sobie możemy zmierzyć na przykład oporność. Oporność. Tu mamy taki opornik. Zobaczymy, czy on to rozpozna. Zawsze trudno złapać.
Proszę bardzo. Kiloomy 683. Czyli oporność działa automatycznie. Badanie. Tutaj pstryka coś, to znaczy, że on sobie przełącza. Tam jest jakiś mikro przełącznik, on sobie przełącza na różne tryby. Dobra. Teraz sobie zbadamy diodę. Tutaj, jeżeli chcemy zbadać diodę, to najprawdopodobniej nie trzeba nic zrobić. On rozpozna ją automatycznie. Tu jest taki srebrny pasek. To jest do czarnego. Jeżeli tutaj będzie prąd w tym, to znaczy, że dioda jest ok. Proszę bardzo. Działa. Czyli działa. Ok. I mamy tutaj takie coś, kondensator. I tutaj, żeby zbadać pojemność kondensatora, to trzeba przełączyć to tutaj jednak. I tu pokazuję prawdopodobnie, czyli nie, to jest odpowiedź, to jest zły kierunek. Ciężko to złapać oczywiście. Ok, teraz zbadał. Proszę bardzo. To znaczy on zbadał 30 mikrofaradów, a on ma tutaj 33, ale to jest bardzo, bardzo stara rzecz, to gdzieś wygrzebałem z piwnicy. Najprawdopodobniej ma to 20 lat, ten mały kondensator. Czyli to działa. Jeżeli klikniemy teraz, powiedzmy, w selekcję, to mamy ustawienie ręczne trybu badania diody. Tutaj możemy sobie sprawdzić, czy jest... Zaraz zobaczymy. Bardzo fajnie. Ciekawe, kurczę, jak to będzie, jak włączymy światło. Ok. I co on zrobi teraz? Aha. Aha. Ach, i się świeci dioda, oczywiście. Dobra. Co jeszcze ma ciekawego ten miernik? Selection. I tu mamy właśnie pole magnetyczne.
Jak zbliżam do monitora, to zaczyna oczywiście migać. I czym jest bliżej, to szybciej miga ta dioda tutaj. Bardzo fajna funkcja, myślę, że się przyda. L to znaczy low, małe pole, czy niskie. Ok. Czy mój monitor takie pole wydaje? Kurczę, chyba będę musiał zmienić monitor. Dobrze, poszukajmy automatyczny tryb. To są temperatury auto. Czyli test przeszło to urządzenie pozytywnie, bardzo fajne. Uważam, że zakup jest dobry. A ma też oczywiście zapamiętywanie. Aha. Dobrze, ale żeby cokolwiek więcej powiedzieć, to trzeba będzie chyba przeczytać tą drobną instrukcję, ponieważ to jest tylko parę stron, to nie będzie ciężko. Okej, na razie.